Alo, alo, mordeczki, witam wszystkich zgromadzonych. Nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj do gry wszedł event. Urodzinowy event, to już czternaste urodziny Margonem. Odpowiedzcie sobie na jedno pytanie. Ile wy kurwa macie lat, czajcie? Ta gra jest starsza od was, od co niektórych moich widzów. <laughs> Dobrze, co? To już czternaste urodziny, ja pierdolę, nie? Już czternaście lat przy tej kurwa kwadratowej gierce. Ajajaj. Więcej jak przepracowane godzin w pracy, kurwa, no nie oszukujmy się. <laughs> A tak całkiem poważnie to chcę was zaprosić na na event. Na event. Na film związany z tym eventem, także no jakaś loteria. O ja pierdolę. Co za nuty tata znalazł, co? Ściszę trochę. Dobra, ale dawno nie nagrywałem filmu, ale może na samym starcie wam coś pokażę z aktualności. Musicie mieć chyba dwudziesty piąty poziom, aby tutaj odebrać to. Darmowy przedmiot, kawałek urodzinowego tortu. Trzy użycia, dobra, idziemy. S E U nie mam. Kurwa, czekajcie, ja zaraz ogarnę to, nie, bo ja nie wiem, wiecie, no dopiero co event wszedł do gry. Dobra, już jestem, przepraszam was za... Za to mnie, że mnie nie było gdzieś około minutę. To tak. Hmm, urodzinowy dwór, pewnie tutaj coś będzie. Dobra. Julia, Julia. Co tutaj robisz? Po co pijesz? Pijesz, żeby zapomnieć? <laughs> Wstydzę się, że piję, o ty kurwa. Picie to jest życie, robota to głupota. A tak całkiem poważnie to... To chuj tutaj chodzi w tym evencie, ej. Na pewno są... Jest trzech herosów urodzinowych, dwa, dwa, pięć. Zresztą może zaraz wejdzie i zobaczymy na Pandorze, co ja kurwa robię z rywalami, nie? Ja nie mam dwóch legend. A ja tych rywali gwałcę, tak prawdę mówiąc, wiecie? Tutaj może. O, o! Robercie, pokaż, kim jesteś. Hmm. Czekajcie, ja nie ogarniam. Nie przygotowałem się. Od Hinker co będzie miał? O, Hinker ma losy. Za kolorowe jakieś tam syfy. Dobra. Gdzie tu jest kurwa loteria? Madok? Nic nie ma. Killa. Tylko żeby mnie nie zabili, ej, czasem. Żebym nie stracił poziomu jak z Colin. <laughs> Oraz tutaj trzy pierdolne i chuj. Tutaj jakiś questik jest do zrobienia, dobra.
No chciałbym wam pokazać jakieś itemy lub coś, ale... Dobra, spierdalaj dziadu. A. Kurwa, gdzie tu jest loteria? Na pewno to muszę pożyczkę wziąć, ale też nie wiem, jakie są losy i za ile, nie? Może jakieś fajne pakieciki są heroiczne. Kurwa. Napisałem na czacie, gdzie loteria, ale nikt mi nie odpisuje, widzicie? No wyjebane mają we mnie, nie? Jakbym dobił setny poziom na Brufsie, wtedy by mi na pewno odpisali. No kurwo jebana. No nie chciałbym też tego przedłużać, ale no... Hmm. Żaden pies jebany nie napisze, kurwa, gdzie jest loteria. O, jeszcze pięć złota mi zajebał, skurwysyn. Hmm. U Klariona może, o. Aha, to jakieś urodzinowe te. Z czego się kurwa śmiejesz, dziadu? Dobra, mordeczki, niestety, ale no, wyjdę jeszcze stąd. Żaden dziad mi kurwa nie napisze, ne? Aha, wyjście z miasta, dobra. Czyli tak. Bierzemy na pewno pożyczkę. Smocze łuski. Yy, pożyczka S L jak zawsze zresztą. Ile? Tysiąc? Tysiąc osiemset weźmiemy. Dobra, bierzemy. I teraz tak. Robimy kurwa loterię, taką mini. Dobra, kupujemy. Mamy pięć kufereczków, zobaczymy, co z tych kufereczków spadnie. Yy, kolejny kufereczek, a także kuferki z kuponami. Kuferek. Zobaczymy, ile kuponów dostanę. Trzy. Dobra, nie jest źle. Yy, ulepszenie pierścienia naszyjnika, ale no... Bez sens. Jebany kurwa syf, nie? Jebany syf.
The bassline makes me feel so right.
Ja pierdolę. <laughs> O! Ale to jest piękne. Od razu sobie screena zrobię. Wiecie, no jakaś miniaturka musi być zrobiona, ne? <laughs> Kurwa, jak ja dawno nie nagrywałem, ja się czuję tak, kurwa, nie wiem, jakbym u kogoś był.
No nie jest najgorzej, też nie jest najlepiej. Ostatni kuferek. Skraca czas nieprzytomności o pięć minut. Ha. Dobra. Wejdziemy sobie na Pandorkę i wam trochę pokażę, co się kurwa dzieje z moimi rywalami, nie? Ha. Jest to naprawdę, czuję się tak silny. Ogólnie to kurwa najchętniej bym ukrył ekuny. Pójdziemy sobie na nymfę. Aby wiecie, no jakieś no-name nie widziały mojego kurwa, no moich broni, jak ja tutaj sobie walczę z graczami. Tylko muszę też tak zrobić. Czekajcie, tak. A na jedynce? Na jedynce dwa razy truta, muszę o tym pamiętać. Na jedynce dwa razy truta, na dwójce dwa razy gier, a na trójce gier z trutą. Miałem nagrać film dotyczących nowych umiejętności, ale kurwa, no jakoś weny nie mam, weny nie mam, no. Ale ostatnio tak jak walczę na tej Pandorze, to aż mi zachciało się grać tutaj, nie? Bo powiem wam, że jestem kurwa bykiem, nie? Jebanym. O, tu jakieś psy stoją. W ogóle co to za klan? A jak ktoś ich zna? No nie wiem, ja tutaj na tej Pandorze, no... Nie było ile? No z dwa tygodnie. Dzisiaj chyba miałem dwa tygodnie, odkąd kurwa, no nie, nie grałem w tą grę i mam ty, taką wenę. W weekend oczywiście się livestream pojawi, ale to dopiero w weekend, na dobre trzeba poczekać. Hmm. Gdzie mógłbym się przejść? Tutaj też kurwa teleportów nie mam. Ale patrzcie coś, jak to się robi. <laughs> Haha. Kurwy jebane. Kocham ich dodać na S K, nie? Kocham to, jak oni płaczą. Tak jest. Przeszedłbym się na kwieciste, bo ogólnie na kaskadach chuj ludzi jest. Nie wiem czy nadal, ale przed, przed odpaleniem nagrywania byłem. No i rozjebałem łowcę w full secie, tanca w full secie, także no... <laughs> Dawać mi tutaj kurwa dwie legendy, nie? Mam jeden przecinek jeden G. Potrzebuję jeszcze około dwunastu. Up, up. Nie ma kurwa spania. Ogólnie dzisiaj się też jeszcze jeden film pojawi. Nie wiem, czy kogoś to będzie interesować, ale no chciałbym nagrać film z obstawiania Fame M M A, nie? Z walk Fame M M A. I wyjdzie mi to, wyjdzie mi to. Ja najczęściej kurwa wiem, kto co i jak. Dobra, elo psy. Kto następny do wianuszka? A ty kurwa co, nie pojebało cię typie? Ha. Co za świr. Będziesz przedłużał? Wypierdalaj na tym bocie. Elo. Hmm. Gdzie ja mógłbym się przejść? Bo jest skoro dwa dwa pięć. On na pewno nie respi. Na Macho może jeszcze tak, ale na pewno nie respi kurwa na katakumbach. Nie, to był bezsens. Hmm. O, na trzysta mógłby być. Na trzysta mógłby być. Ajajaj. Widzowie, napiszcie mi, skąd ja biorę takie kurwa dobre nuty, ej, na odcineczki. P R M.
O! Kurwa! Ajajaj, ale patrzcie, patrzcie jakie psy, nie? W setach, pa, ten w secie. I ten, bo ten ostatnio przed chwilą do mnie w pizdę dostał, nie? Przed nagrywaniem ten zjeb, nie? Patrzcie, jak ją wypierdalę. Jest jebanym nieogarem, nie? Jeszcze ten będzie drugi wyzywał, nie? <laughs> I to na tym chyba zakończymy, mordeczki, nasz odcineczek. Patrzcie, jaki ja, jaki ja jestem świrem, pa, już kurwa zaraz do erki mu doszedłem. Patrz, i ten tam aur, już wyzyw leci, kurwa, w takim E Q, co ja robię? Pamiętajcie, z tym trzeba się kurwa urodzić, no niestety, nie? Z tym trzeba się urodzić. Z umiejętnościami bestii, kurwa. Ale jakie psy jebane, nie? <laughs> A jeszcze wyzywa, patrzcie, żeby tam czasem kurwa nie padł, nie? osiemdziesiąt osiem procent, bo teraz się leknął. Dobra, ale tak podsumując, nie? Tą loterię, to... To słabo trochę, co? Słabo, słabo, nawet powiedziałbym, że bardzo słabo. Gdyby nie te legendarne błogo, to by była tragedia normalnie. Takie kuferki sobie jeszcze odbierzemy. Ale tych kuferków najebało, co? Zwój czerwonego smoka się na pewno przyda. Mm. Pokażę wam coś jeszcze, ne? Pokażę wam coś jeszcze. Niby mam ten osiemdziesiąty dziewiąty poziom na profilu. <laughs> Ale tak prawdę mówiąc to sami na to spójrzcie. <laughs> No i tym smutnym akcentem. Ale po mnie chyba, może nie, że nie widać, bo kamerki nie ma, ale nie słychać, że jest jakiś zmartwiony tym. W sobotę maksymalnie, w niedzielę live. Nie wiem, nie wiem, bo na razie no chcę po prostu zresetować kurwa swój mózg, go wyłączyć i podejść z chłodną głową do wszystkiego, nie? Bo no nie powiem, po ostatnim tym dedzie trochę się wkurwiłem i nie chciałem się zmuszać do gry. Sobie kupiłem P S Plusa i sobie aktualnie gram w FIFA dwa tysiące dwadzieścia. Jutro się FUT Champions rozpoczyna, w którym będę grał. No wiecie, jakaś odskocznia od kwadratów, nie? Ile można kurwa grać. Czasem trzeba zrobić sobie przerwę, tylko po to, aby kurwa złapać drugi oddech, mordeczki. I w ogóle dziękuję wam za wgląd, zostawcie kurwa łapkę, suba, a bestii setna berów się wbić się uda, elo. He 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 he, ale kurwa śmieszne, nie? <laughs> Siema, siema.